Właśnie skończyłem z oprogramowaniem twojego laptopa. Możesz wysłać kasę?
O, widzę. Dzięki, stary, to nam serio oszczędzi mnóstwo czasu. Wygląda super.
Okej, super. To teraz możesz przelać kasę?
Co? Jaką kasę?
No za to oprogramowanie twojego laptopa.
10 tysięcy złotych? Stary, BBL twojej siostry nawet tyle nie kosztował.
Ustaliliśmy tę stawkę wcześniej i się zgodziłeś. Pracowałem nad tym 54 godziny, czyli 192 zł za godzinę.
Myślałem, że robisz to po koleżeńsku. W końcu byliśmy kumplami w liceum.
Stary, ja nawet nie pamiętam, że ty chodziłeś do tego liceum, co ja. Dosłownie ja cię nie znam. I czemu miałbym robić 54 godziny za darmo?
Bo jesteś spoko. I poznałeś fajnych ludzi podczas tej pracy, więc to jest twoja zapłata.
Stary, ja to sam robiłem. Z kim ja miałem się niby poznać? Wyślij mi te pieniądze, stary.
Zostałeś oskamowany. Nie zapłacę ci. Hej, stary, przepraszam za moje zachowanie ostatnim razem. Mam nadzieję, że podobała ci się płatność w postaci cennych znajomości. Ale w każdym razie po 2 miesiącach sprawdziliśmy to oprogramowanie i jest jakiś błąd.
No to wyślij mi kasę, to go naprawię.
Czyli wiedziałeś, że coś tam nie działa?
Wow, w końcu coś zaczynasz łapać.
Napraw to od razu, bo tracimy kupę kasy.
Wiem, dokładnie 3 278 333 zł.
Skąd ty to wiesz?
Przekierowałem wszystkie twoje płatności na moje drugie konto. Trochę sobie oszczędzałem na czarną godzinę.
Żartujesz, prawda?
Więc oto moja oferta. Wysyłasz mi teraz 80 tysięcy, plus potrącam sobie kolejne 80 z tego, co już mam.
To jest kradzież. Jesteś oszustem.
Cena zmieniła się na 100 tysięcy, ponieważ na mnie krzyczysz.
Błagam, napraw to. Nie mogę stracić tych pieniędzy. Potrzebuję ich na leczenie mojego syna. On ma raka. Jeśli nie zapłacę, to on nie przeżyje.
Musisz powiedzieć: tatusiu, proszę, i zapłacić mi 200 tysięcy. Wtedy oddam ci te pieniądze.
Nie zrobię tego.
No to cóż, pożegnaj się ze swoim dzieciakiem.
Dobra, tatusiu, proszę, oddaj mi moje pieniądze. Przelałem 200 tysięcy.
Zapomniałeś dodać czegoś na końcu.
Przelałem 200 tysięcy, tatusiu.
A teraz zgadnij, czy dostaniesz pieniądze z powrotem. Spoiler, nie. Nie naprawię tego oprogramowania. To oprogramowanie twojego dzieciaka.